Cześć, witajcie na kanale Iza Belle Vie, na którym poruszam różne tematy związane z życiem we Francji. W dzisiejszym filmiku porozmawiamy sobie o tym, w którym regionie Francji żyje się najlepiej i gdzie najlepiej zamieszkać. Zapraszam do oglądania.
Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there?
A więc w jakim regionie Francji najlepiej zamieszkać? Na to pytanie pomogą odpowiedzieć nam trzy artykuły, które zalinkowałam pod tym filmikiem. Jako że najczęstszą motywacją emigracji są kwestie zarobkowe, zaczniemy od tego, gdzie powodzi się Francuzom najlepiej, a które regiony wypadają gorzej. Najbogatsze regiony to często takie, w których zarobki są najwyższe, ale co za tym idzie, koszty życia również. Do porównania zamożności departamentów Krajowy Instytut Statystyk i Nauk Ekonomicznych stworzył indeks. Bierze się liczbę mieszkańców i ich zarobki, sumę tych wszystkich zarobków dzieli się przez liczbę mieszkańców danego departamentu i na tej podstawie ustalana jest średnia. Średnia krajowa została ustalona na poziomie sto, czyli departamenty, w których ta średnia wynosi ponad sto, oznaczają, że, oznacza to, że w tych regionach mieszkańcom powodzi się lepiej i zarabiają oni średnio więcej niż średnia krajowa, a w departamenty, w których poziom jest poniżej stu, to są te biedniejsze departamenty. I teraz tutaj będziemy posługiwać się danymi, które są najświeższe i pochodzą z dwa tysiące osiemnastego roku. siedemnaście departamentów osiągnęło wyniki wyższe niż średnia krajowa i są to departamenty znajdujące się w Île-de-France, departamenty w pobliżu Hiszpanii, departamenty w pobliżu Szwajcarii, dwa departamenty na południu oraz departamenty wchodzące w skład dużych metropolii, takich jak Lyon, Toulouse, Nicea, Bordeaux czy Lille. Jak można się domyśleć, najwyższy dochód jest w Paryżu, osiągnął aż on sto dziewięćdziesiąt siedem przecinek jeden punktów w skali, czyli praktycznie dwukrotnie więcej niż średnia krajowa. Ale jak można się domyśleć, tam koszty życia są również bardzo wysokie, jeżeli nie najwyższe w całej Francji. Jeżeli chodzi o najbiedniejsze departamenty, to jest ich sześć na końcu listy, z czego trzy znajdują się na północy Francji. Trzy najbiedniejsze departamenty to Creuse, Aude i Seine-Saint-Denis. Ten ostatni to tak naprawdę departament, w którym nikt nie chce mieszkać. Jeżeli oglądają mnie osoby mieszkające we Francji, to dajcie znać, z którego departamentu pochodzicie. Teraz przejdźmy do mieszkańców poszczególnych departamentów. W których departamentach jest najwięcej obcokrajowców posiadających swoje nieruchomości i z których krajów oni pochodzą. Teraz proponuję Wam zastopować filmik i napisać w komentarzu Wasze typy. Dajcie znać, czy trafiliście, czy nie. Kto celował Paryż albo Lazurowe Wybrzeże? Ja bym tak trafiła. Jednak jak się okazuje, największa liczba imigrantów posiadających swoje nieruchomości znajduje się w departamencie wspomnianym wcześniej w filmiku, czyli La Creuse, I jest to jeden z biedniejszych departamentów. Cudzoziemcy nabywający nieruchomości w tym departamencie stanowią około jedenaście procent wszystkich inwestorów. Jest to więc całkiem sporo. Zaraz po La Creuse sytuuje się La Dordogne z ośmioprocentowym wynikiem i dopiero Les Alpes-Maritimes. Jeżeli chodzi o Paryż, to nieruchomości nabywane przez obcokrajowców stanowią tylko dwa przecinek trzy procent wszystkich transakcji zakupu nieruchomości. Zdecydowana większość transakcji kupna nieruchomości znajduje się albo na wsiach czterdzieści pięć procent, albo w niedużych miastach trzydzieści osiem procent, albo na terenach podmiejskich siedemnaście procent. Myślę, że łatwo wytłumaczyć to zjawisko faktem, że na tych terenach po prostu nieruchomości są tańsze, albo y, po prostu urok francuskiej wsi tak działa na przyjezdnych, że chcą tam zamieszkać. Jeżeli chodzi o narodowości, które najczęściej kupują nieruchomości we Francji, to są to, jak można się domyśleć, Brytyjczycy dwadzieścia trzy procent, później Belgowie dziewiętnaście procent i Niemcy osiem procent. Natomiast subskrybenci tego kanału to w stu procentach osoby z Polski. Jeżeli jesteście Polakami, to proszę wciśnijcie lajka pod filmikiem dla algorytmu YouTube'a. Na koniec przejdźmy do aktualnej sytuacji na świecie związanej z kryzysem sanitarnym, o którym myślę, że wszyscy słyszeli. Które departamenty radzą sobie najlepiej w związku z kryzysem, a które najgorzej? Otóż regiony najbardziej dotknięte przez kryzys to region centralny, Le Grand Est i rolnicza część regionu paryskiego. W tych departamentach od początku dwa tysiące dwudziestego roku była największa ilość umów, które zostały rozwiązane lub nieprzedłużone. W samym regionie Île-de-France liczba osób, które straciły pracę, wynosi dwadzieścia pięć procent wszystkich ludzi, które, którzy stracili pracę we Francji od początku dwa tysiące dwudziestego roku. Lepiej radzą sobie departamenty, w których znajdują się inne metropolie, na przykład Lyon, Strasbourg, Toulouse, Bordeaux czy Lille. To już wszystko w dzisiejszym filmiku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Dajcie znać w komentarzach, do którego miasta albo w jaki region Francji chcielibyście się udać, albo w którym zamieszkać. Do zobaczenia! Cześć!